Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Kochani moi, bardzo serdecznie pozdrawiam jeszcze z Jasnej Góry. Tutaj jeszcze jestem, aby po tych rekolekcjach, które wczoraj zakończyły się dla naszego katolickiego Stowarzyszenia Rodziny Domów Modlitwy Świętego Charbela, dziękować tak już samemu. Tak lubię czasem pozostać jeszcze, aby jej dziękować, bo rzeczywiście wszyscy powrócili. Otrzymałem od wielu informacje, że wrócili szczęśliwie do domu i bardzo szczęśliwi. Tak na przykład dzisiaj rano otrzymałem telefon też jednej z uczestniczek, która mówi, byłam z dwoma siostrami i mówi, jestem tak szczęśliwa, tak szczęśliwa dzisiaj, przychodzą es em esy za to wielkie przeżycie, przeżycie wspólnoty, ale też wspólnej modlitwy, bycia razem, przygotowania, wejścia w adwent dzisiaj, w ten poniedziałek adwentowy, tu na Jasnej Górze spokojnie o szóstej były już pierwsze roraty i naprawdę należałoby uczynić krótką refleksję, refleksję nad tym, co wydarzyło się, bo naprawdę przybyło bardzo wiele osób, pomimo że wielu ma wiele zajęć, pracy, znaleźli ten czas. I zawsze mówię, że czas rekolekcji to czas, który Pan Bóg Tobie ofiaruje. To nie my Bogu ofiarujemy, ale On ofiaruje Tobie, abyś znalazł sposobność większą do tego, by zatrzymać się, zapraszać się na to, by, by przemyśleć, by zadać sobie pytania, ważne pytania odnośnie własnego życia. No i wejścia w ten szczególny czas, czas oczekiwania, a jak ktoś powiedział, dostrzegania, byśmy umieli dostrzec innych, byśmy stali się bardziej wrażliwi jeden na drugiego. I to bardzo, bardzo ważne jest. Sprawowałem po południu teraz mszę świętą tu na Jasnej Górze. Był tylko na tej Eucharystii brat Antoni, zakrystianin tu z Jasnej Góry. Razem wspólnie modliłem się oczywiście, msza święta była za moją kochaną mamę Barbarę, ponieważ pojutrze świętej Barbary, więc wspominam przede wszystkim czas, kiedy, gdy była chora w dwa tysiące siódmym roku, kiedy siedziałem przy jej łóżku, czytałem jej historię o świętej. No i tu na Jasnej Górze właśnie przed operacją, która później, trzy miesiące później, to wszystko poprowadziło już właśnie do tego odejścia z tego świata, jej droga krzyża, cierpienie i właśnie wspólna msza święta tu na Jasnej Górze, a później Udzieliłem sakramentu namaszczenia chorych, chorych mojej mamie. To był początek tej drogi krzyża, dlatego tak chciałem tutaj pozostać i modlić się. Wspominam też wszystkich, wszystkich. Modliłem się dzisiaj szczególnie za tymi, którzy no nieustannie proszą, proszą, bo dzieją się rzeczy niedobre w rodzinach, bo dzieją się sytuacje nie do pojęcia, trudne. Ktoś dzisiaj telefonował, bo syn miał próbę samobójczą dzisiaj, próbował odebrać sobie życie. Ktoś inny, bo był wypadek, bo, bo dziecko zawieźli nagle do szpitala i nie wiedzą, co się dzieje, ponieważ stan jest ciężki. Naprawdę wielu, wiele próśb i to wszystko Matce Bożej przedkładam tutaj, proszę ją. Moi drodzy, więc myślę, że ten czas jest czasem wielkiego doświadczenia, trudnym czasem i dlatego kierujemy nasz wzrok w stronę tu Jasnej Góry, do Matki Najświętszej i ją prosimy: Maryjo, przyjdź z pomocą, tylko Ty nas możesz uchronić, Ty nas możesz ustrzec. I myślę, że ci, którzy wrócili po rekolekcjach do domu, są szczęśliwi. Jeszcze raz też Bogu dziękuję za tę obecność, obecność, która no, jest naprawdę dla nas ważna, samego metropolity, arcybiskupa Wacława Depo, który nie tylko, że wczoraj poświęcił opłatki, modlił się z nami, jak widzicie, również na naszym portalu transmisję, ale również przyszedł wcześniej, by być z nami, by jak dobry ojciec być obok, by, by wiedzieć, że przecież razem tworzymy wspólnotę ludzi wiary, ale też rodzinę. Jednego mamy Ojca w niebie. I dlatego dziękuję za to Panu Bogu, za wszystko to, co dokonało się w czasie tych rekolekcji, bo naprawdę muszę powiedzieć, że wielu też otworzyło serce na Pana Boga. Wielu mogło też usłyszeć jakiś głos wewnętrzny. Zostaw mi to wszystko, poświęć, daj mi, daj mi swe życie, oddaj mi swe serce. I to było chyba czymś bardzo ważnym, a później ta procesja, zresztą na portalu możecie oglądać, kiedy przeszliśmy wspólną procesją z lampami, ze świecami. Dzisiaj w zachrystii jasnogórskiej ojcowie, bracia mówią mi, no właśnie, bo jeszcze szukają was. Ktoś przyszedł dzisiaj, tu w poniedziałek, w ten poniedziałek rano, szukają was, tych od Charbela, bo słyszeli, jak było pięknie, żeby jeszcze być razem i pomodlić się. Moi drodzy, więc ta wspólna modlitwa, no i przede wszystkim myślimy również i w tej modlitwie o Kościele, o Ojcu Świętym. Dzisiaj Ojciec Święty właśnie ogłosił, że przyjmuje do Watykanu uchodźców będą mogli tam zamieszkać, a więc ten korytarz humanitarny wraz ze wspólnotą świętego Idziego ustalony i, i także z władzami Włoch, więc to ta pomoc bezpośrednia biednym, to jest dla nas, dla nas też wzór, abyśmy z niego czerpali, korzystali. No i oczywiście teraz też czas rekolekcji w parafii, rorat, jak ważny, abyśmy więcej adorowali też Pana Jezusa, abyśmy ten trud wstania porannego na roraty, abyśmy to też ofiarowali. Ja pamiętam, jak z moją świętej pamięci babcią Karoliną chodziliśmy na roraty do Niegowici, do parafii. Może mi się uda tam też podjechać na chwilę, by wziąć udział chociaż w jednych roratach. Babcia niosła mnie na swoich ramionach. Naprawdę. Karolina taka była, a ja byłem chłopcem w pierwszej klasie, już chciałem być ministrantem. Ona mnie niosła, śniegi były tak wielkie, a teraz dopiero chyba przed chwilą poruszył lekko śnieg, a wtedy to były lata wstecz, kiedy duży śnieg i ona szła przede mną, mówi: dziecko, idź za mną. Robiła ślady w tym śniegu i po tych, po tych śladach jej musiałem wejść i iść za nią, a potem jak już sił brakowało, brała na ramiona, by zanieść na roraty. To bardzo, bardzo ważne. Dlatego modlimy się też za kapłanów. To jest też czas wzmożonej pracy, spowiedzi, rekolekcji. Przede mną też rekolekcje, spotkania modlitewne. Naprawdę bądźmy w tej, w tej jedności. No i przede wszystkim pamiętajmy o tych cierpiących, samotnych, o tych chorych, którzy proszą nas o modlitwę. Na tym chyba kończę, tu z Jasnej Góry. Pozdrawiam Was wszystkich, a zwłaszcza dziękuję Wam, kochani, którzy wzięliście udział w rekolekcjach tutaj na Jasnej Górze. No i e, bądźmy w jedności. E, niech Bóg Wam błogosławi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.